Kto to widział, żeby wiedźma była ubrana na biało?
Powinna chodzić cały czas w czarnym i mieć jeszcze szpiczasty kapelusz.
Tak.
Mam czerwone okulary, można powiedzieć, że krwiste. Tak jakbym wypiła krew jakiegoś młodego mężczyzny.
Tak, oczywiście, bo wiedźmy tylko i wyłącznie to robią właśnie, wypijają krew młodego mężczyzny. A zauważyłeś, jak dużo jest podobnych rzeczy? Tego takiego bardzo groteskowego obrazu współczesnej feministki.
No przecież młode kobiety, feministki przecież też zjadają mężczyzn na śniadanie, obiad i kolację.
Czarownica to kobieta, która żyje nie dla przyjemności mężczyzn, a oni tego nie lubią. Często na czarownicę wskazywano wdowy i kobiety mieszkające samotne, samotnie, te niezależne, zbyt niepokorne i oczywiście stare. Uważano je za bezu- bezużyteczne, nie mogły już mieć dzieci, ich uroda przeminęła. W patriarchalnym porządku były zbędne, więc najczęściej trafiały na stos. Rozmowa z, Mo- z Moną Chollet, autorką książki Czarownice, niezwyciężona siła kobiet.
O, interesuje już mnie ta książka.
Prawda? <laughs> Katarzyna Wężyk, jesteś czarownicą? Mona. Większość kobiet bywa czarownicami przynajmniej raz w życiu. Wystarczy przeciwstawić się obowiązującemu porządkowi społecznemu i zo- żeby zostać za nią uznaną. Oto my właśnie jesteśmy czarownicami.
Czarownicami i...
Właśnie mówiłaśmy, rozmawiałyśmy ostatnio o patriarchacie i właśnie dokładnie tam wykazałyśmy się byciem czarownicą. Czy trudno jest powiedzieć tak, jestem czarownicą? Oczywiście, bo zawiera wszystko, czego społeczeństwo nienawidzi w kobietach i nie chce w nich widzieć.
O.
Stara, brzydka, przerażająca wiedźma. Tak kultura przedstawia nonkonformistki. Dziś hmm. feministki próbują to odzyskać. Są ruchy wikańskie, koszulki z napisem jesteśmy wnuczkami czarownic, których nie zdołaliście spalić, ale negatywny stereotyp ma się świetnie. Hillary Clinton była regularnie wyzywana od czarownic, a dziś czarownicą jest Greta Thunberg, szesnastoletnia aktywistka klimatyczna. Nie boi się okazać gniewu, a gniew kobiet nie jest akceptowany. Nie stara się podobać, a to przynajmniej we Francji wielu mężczyzn wytrąca z równowagi. Swoją drogą nie wiedziałam tego. Dają temu wyraz w seksistowskich komentarzach. Och, ona mnie przeraża, powiedział znany dziennikarz. Za czasów mojej młodości Szwedki były inne, bardziej mi się podobały. Dla mnie to potwierdzenie faktu, że czarownica to kobieta, która żyje nie dla przyjemności mężczyzn, a oni tego nie lubią. Skąd wzięła się ta zła czarownica? Pojawia się w antyku i w Biblii. Czarownicy żyć nie dopuścisz, ale prawdziwe szaleństwo polowań na czarownicę rozkręciło się w połowie piętnastego wieku. Właściwie każda kobieta mogła zostać uznana za czarownicę, ale często wskazywano wdowy i kobiety mieszkające samotnie, te niezależne, zbyt niepokorne. Także zielarki, uzdrowicielki i akuszerki, które często miały prawdziwą wiedzę medyczną, znały się na roślinach i, i ich zastosowaniach, a zostały kompletnie wyeliminowane, żeby zrobić miejsce nowoczesnej męskiej, męskiej medycynie.
I oczywiście kobiety stare, one były obiekty, obiektami wyjątkowej nienawiści. Uważano je za bezużyteczne, bo nie mogły mieć już dzieci, ich uroda przeminęła, no i częściej niż młode kobiety mówiły, co myślą. W patriarchalnym porządku były zbędne, a nawet niebezpieczne, więc najczęściej trafiały na stos. Po co wymyślono czarownicę? Kozioł ofiarny zawsze się przyda. Znamy to skądś dzisiaj. Polowania na czarownice miały wiele wspólnego z pogromami Żydów. To dobry sposób, żeby skierować ludowy gniew przeciwko słabszym i oszczę- oszczędzić tych u władzy. Pod koniec czternastego wieku dżuma wybiła jedną trzecią ludności Europy. Ludzie bali się chorób i śmierci i szukali winnych. Późniejsze wojny religijne zwiększały klimat nietolerancji dla jakiejkolwiek herezji. Wojny religijne. Wreszcie do polowań na, czaro- na czarownicę paradoksalnie przyczynił się wynalazek druku. Jednym z pierwszych drukowanych bestsellerów był Młot na czarownicę. Podręcznik dla łowców czarownic, wyjątkowo szkodliwa i mizoginistyczna książka. Egzemplarz znalazł się nawet w amerykańskim Salem, więc zawędrowała daleko. Według jej autorów wiedźmy urządzają sabaty, spółkują z diabłem, zjadają niemowlęta i, spiku- i sp- spiskują przeciw chrześcijaństwu oraz mężczyznom, kradnąc im penisy i chowając je w gniazdach w wysokich drzewach.
Naturalnie.
Tak. Młot na czarownicę...
Dobrze, że jeszcze nikt nie znalazł mojego gniazda.
Tak. Młot na czarownicę to katalog męskich strachów i fantazji, ale wielu w to uwierzyło. I w imię tej wiary zabijali tysiące kobiet. Piszesz, że polowania na, czaro- na czarownice kobiety wybrały niewidzialność, by przetrwać. Czy obawa, że zostaną oskarżone o czary, trzymała kobiety w patriarchalnych ryzach? Kobieta nigdy nie była całkowicie bezpieczna, bo wszystko mogło być wykorzystane przeciwko niej. Za często chodziła do kościoła? Podejrzane. Nigdy jeszcze gorzej. Mieszkała sama? Niedobrze. Za często spotykała się z koleżankami? Pewnie spiskują i tak dalej. Paskudne dziedzictwo strachu i podporządkowania się. Jeszcze dziś zresztą w wielu sytuacjach, na przykład gdy wracamy same wieczorem, staramy się być niewidzialne, nie wychylać się, żeby uniknąć przemocy.
Hmm.
Medycyna wydaje się główną sceną wojny nowoczesnej nauki z kobietami, piszesz. Dlaczego? Wiele kobiet ma doświadczenia z lekarzami, którzy nie mają do nich cierpliwości, uważają, że histeryzują, przesadzają, nie są racjonalne.
Hmm. Hipochondryczki.
Taka na przykład endometrioza to choroba, którą przez dekady kompletnie ignorowano. Kobiety słyszały, to tylko w pani głowie, albo że to normalne, miesiączki bolą, bycie kobietą boli, nie da się z tym nic zrobić, a potem się okazało, że to prawdziwa choroba, której nikt nie zauważał. Medycyna to pole walki, bo kobiety są na nim traktowane jak, jako reprezentujące natury irracjonalność, a doktorzy stoją po stronie nauki i racjonalizmu. A to dwa przeciwne bieguny. Mhm.
Jeszcze raz?
Eee, medycyna to pole walki, bo kobiety są na nim traktowane jako reprezentujące naturę irracjonalność, a doktorzy stoją po stronie nauki i rac- Tak, a doktorzy stoją po stronie nauki i racjonalizmu.
Natura i irracjonalność. To, to jest naj... To, to właśnie... Tak, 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 ale natura i irracjonalność, zestawienie tych dwóch słów ze sobą.
Mhm.
Dobra.
To ważne, by kobiety nie były wykluczane z nauki, władzy czy biznesu.
Ale równie ważne jest rozpoczęcie debaty nad tym, dlaczego tak bardzo nienawidzimy natury i dlaczego bycie naturalną jest tak złe. Bo nie chodzi tylko o to, żeby wyszarpywać sobie lepsze miejsce w istniejącym społeczeństwie, ale żeby dostać prawo do kwestionowania hierarchii wartości, na których jest ono oparte. Diabłem jest kobieca niezależność, piszesz. Dlaczego kobieta niezależna jest czarownicą? Bo ucieka od obowiązków patriarchatu. Nawet dziś e, przecież to głównie kobiety zajmują się domem, dziećmi, starszymi krewnymi. To ciężka praca i ktoś musi ją wykonać. W patriarchalnym społeczeństwie kobieta powinna być przynajmniej trochę zdominowana. Jeśli się sprzeciwi, mamy problem. Dlatego trzeba ją udomowić. Temu służy stereotyp starej panny z kotem, żałosnej i zdesperowanej. Za litością moim zdaniem kryje się strach. Singielki nikt nie kontroluje, więc jest niebezpieczna. I może trochę zazdrość. Są badania pokazujące, że kobiety niezamężne są szczęśliwsze niż mężatki. Wreszcie kobieta bezdzietna. Jest czarownicą z tego samego powodu, bo miga się od swojej roli. W publicznym dyskursie macierzyństwo jest cudowne, to błogosławieństwo. Nie możesz powiedzieć, czasem jestem zmęczona i bywa, że tęsknię za wolnością. Z drugiej strony mamy złe skojarzenie z kobietami, które deklarują, że nie zamierzają mieć dzieci. Skoro ich nie chcą, muszą ich nienawidzić. Są, no właśnie, jak czarownice, które gotują dzieci w kotle i je zjadają. Ostatecznie w idei czarownicy społeczeństwo karze kobiecy egoizm, a raczej odrzucanie poświęcenia. Tak, bo powinny być totalnymi altruistkami, własnej potrzeby i pragnienia stawiać na ostatnim miejscu. W kobiecie cenimy poświęcanie się. Im większe, tym na wyższym piedestale ją stawiamy. A jego urzeczywistnieniem jest oczywiście macierzyństwo.
Więc y, ja y, mam parę znaczników w głowie i y, pierwszy to jest ta natura i irracjonalność.
Mhm. Mhm.
Y, to jest dla mnie bardzo kuriozalne zestawienie, aczkolwiek z drugiej strony je rozumiem, ponieważ trzeba zacząć wierzyć w to, że mamy coś takiego jak intuicja i ta intuicja jest w stanie nam zbadać wszystko, na czym nam zależy, żeby się dowiedzieć i nie potrzebujemy do tego mikroskopów i y, badań naukowych tak zwanych, żeby wyciągnąć wnioski.
Mm, o tak. Mhm. Mhm. Zresztą badania naukowe nawet nie są w stanie nam tak naprawdę powiedzieć, gdzie, jak właściwie powstaje myśl. Jakby jesteśmy w stanie, owszem, zbadać impuls, ale my nie wiemy, gdzie ona powstaje. Nawet neurobiolodzy są w stanie powiedzieć, że my nie wiemy, jak to jest, że człowiek myśli.
Ale y, oczywiście, że tak, no bo myśl nie wychodzi z mózgu.
No. No właśnie.
Myśl, myśl jest rejestrowana w całym ciele, więc, na, więc jedno, je, równocześnie może być, powstawać w dużym palcu, bo dostajesz tam impuls typu ja cię dotykam, tam powstaje myśl, którą ty rejestrujesz i ją wypowiadać.
No właśnie, no właśnie. Mhm. To jest moje podkolanie. <laughs>
To jest moje pod obok kolanie.
Tak.
Więc jest to niemierzalne w, jednej, w jeden sposób, więc musimy chcieć zaufać, znaczy albo musimy, albo tego nie robimy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Chcieć zaufać tej intuicji, że y, y, wiemy, co się dzieje, akceptujemy to, jak działa na, y, y, natura, bo no jednak mimo wszystko w naturze mamy taką cykliczność, jakiej nigdy w, nigdzie w życiu się nie, nie, nie jesteśmy w stanie zaobserwować.
Mhm.
Jest tak, re, tak regularna, tak cykliczna i tak doskonale opracowana, że nie ma...
Mhm. No. Właśnie ja się zastanawiam, jak, jak, jakim cudem w ogóle ktoś gdzieś uznał, że natura jest irracjonalna, patrząc chociażby jakby po, po, po wzorach w naturze, Jak chociażby to, że przyszedł sobie jakiś pan, nazywał się Fibonacci i on wynalazł ciąg Fibonacciego, którego wcale nie wynalazł, on go tylko zaobserwował, który jest, który jest w naturze, więc ja nie wiem, jakby, jaka, znaczy oczywiście to świadczy o, o pewnym poziomie jakby edukacji, który był wcześniej, że my uwierzyliśmy, że o, mężczyźni to są tacy w ogóle wynalazki i w ogóle takie wspaniałe obliczenia i tak dalej.
No właśnie. W, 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 w naturze.
Nie, to oczywiście ja tego nie ujmuję, tylko chodzi o to, że dlaczego jest to założenie, że skoro my jako człowiek, jako mężczyzna w danym momencie, jakby nie mówię, że dzisiaj, tylko że wtedy uznaliśmy, że jest tak, to dlatego, że to musi być w sprzeczności z czymś, a nie uzupełnienie do tego.
Znaczy to jest oczywiście innowacyjne i jak to jest, to jest druga strona, druga strona skali.
To jest ten problem.
Właśnie, to, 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 nie, to nie jest kontra, to jest, to jest dopełnienie.
Tak. To są jakby te, te same rzeczy, które na jakimś wymiarze uznaliśmy, że te są bardziej racjonalne, a te są mniej racjonalne. To jest jakby powrót do tego, że uznaliśmy, że jak coś jest policzone, że jak coś jest opisane przez pana w białym kitlu, to to jest prawda i tak jest i to jest racjonalne, a jak coś nie jest opisane przez pana w białym kitlu, to jest nieracjonalne i w ogóle...
Tylko, to jest, tylko znowu to jest, tylko teraz pytanie, co jest racjonalne, niera-, nieracjonalne? Jakby znowu to jest kwestia już teraz definicji samego słowa, bo, bo racjonalne jest też założenie, że coś może podlegać cyklom.
No.
Dla mnie jest to racjonalne.
Dla mnie też.
Nie jest to mierzalne może w, w, w pewien sposób, tylko yy, osadza się na statystyce, która była obserwacją wcześniejszą.
No tak, ale to wszystko się opiera na...
Ale ja nie jestem w stanie mierzalnie i nikt nie jest w stanie mierzalnie jakimikolwiek yy, narzędziami yy, zmierzyć i racjonalnie obliczyć tego, co się wydarzy w przyszłości, bo nikt nie zna przyszłości.
No.
Tu może być nagle jedno wielkie pierdolnięcie i nagle cała przyszłość się skończy i żadne obliczenia, które nawet najbardziej racjonalne i przez największe białe kitle pisane albo największe okulary i mikroskopy nie będą miały miejsca, więc to wszystko jest
No tak. Mhm. No, o, ja się, ja się zgadzam, że nie da się przewidzieć przyszłości. Bardziej chodzi o to, że jesteśmy w stanie co naj...
i właśnie o to chodzi, że ani nauka, ani natura nie są ani racjonalne, ani irracjonalne, więc te dwa zestawienie, tak dokładnie, te, to, to zestawienie tych argumentów w tym momencie yy, bardzo często faktycznie używanych wobec, yy, wobec yy, zarzutów, czy to ezoterycznych, czy astrologii i astronomii tak samo, bo te, te dwie dziedziny też są bardzo mm, miękkie, tak to określę, i takie uuu.
Tak. One po prostu są. Mhm. Z fizyki wiemy, że to, że jest, widzimy księżyc i że jego grawitacja oddziałuje na Ziemię i jest to obliczone i to jest prawdą, natomiast jeżeli ktoś przyjdzie i powie, że oddziałuje jego, na niego księżyc tak osobowo i mentalnie i na przykład to, że w jakiś sposób śpi lepiej lub gorzej w okolicach pełni, to to już jest, <laughs> to jest jakaś magia, to jest jakieś pierdolenie. Ja, ja totalnie, <laughs> totalnie nie rozumiem tej, tej specyficznej wybiórczości, że aha, jak to jest, jak to nazwiemy grawitacją, to tak, to to jest, to tak, ale jak nie nazwiemy tego grawitacją, to tego już nie ma.
Nie, wiesz,
I ja po prostu serio, jak czasami słucham tego i myślę, to jest naprawdę fascynujące.
wiesz co, ja, ja miałam, to, to, to jest fascynujące, to jest bardzo fascynujące, jak bardzo dobieramy sobie argumenty z, z różnorakich pól, żeby tylko i wyłącznie u, y, uwiarygodnić swoje po-, poglądy.
No.
Ja bardzo lubię księżyc, co zresztą myślę, że większość wie.
Tak.
I bardzo często się spotykam z tym, że o Boże, bo to jakieś magiczne pierdoły, albo no, to, to, to totalnie tak.
Ezograżyna, nie? <laughs> To jest strasznie fajne hasło, doceniam i naprawdę uważam, że jest zajebiste.
A ty zna... A ty... E, e, <laughs> Grażyna jest zajebista.
Że jest naprawdę zajebiście wymyślone.
I że, I że ty znowu o tym księżycu, albo znowu zwalisz to na księżyc. A ja tak, tak się zastanawiam wtedy i tak, ej, czy patrzyłeś kiedyś na wodę? W momencie, kiedy, ty-, typu nie na wodę w wannie, ale na wodę, y, w, w morzu, w oceanie, co się dzieje podczas księżyca? No tak. No a w-, widzisz, za, za, jest jakaś zależność między pływami, przypływ, odpływ, przy pełni, y, niepełni, rosnącym, malejącym księżycu? No może jest, no co, no, o jest, no, ta, no wiadomo, że jest, tylko to już przyznanie tej racji już jest takie, okej, to zaraz będę się mylił, myliła, bo już wiadomo, gdzie to zmierza.
Mhm. No, no jest. Mhm. Mhm.
A człowiek jest złożony, no chyba w siedemdziesięciu procentach z wody, czy nie? No jest. Czy, to czy ta woda się jakoś różni od tej wody w oceanie? Ale to jest, to, to jest inna sprawa.
To jest inna sytuacja, to jest inna sytuacja, tak.
<laughs> I już wiesz, że w zasadzie no już, już uargumentowałeś to, to w tym momencie i kwestia wiary.
Gdzie, okej, ja rozumiem, ja rozumiem, to jest jakby, jeżeli ktoś nie chce tego przyjąć, spoko, tylko nie musisz, to nie chodzi o to, żeby, że, żeby wszyscy podzielali to same wierzenie, tylko ja nie rozumiem, po co to tępić.
To jest kwestia wiary. I dyskredytować w taki bardzo agresywny...
Dyskredytować, no bo ja wiem lepiej, bo ja tu mam pana doktora przed nazwiskiem i w ogóle, no ej, jakby to nie świadczy o tym, że ktoś w coś wierzy, nie świadczy o tym, że ktoś coś dostrzega, tylko świadczy o tym, że ty masz określony filtr na świat i wypowiadając się w sposób pogardliwy na temat cudzych wierzeń, przedstawiasz się z tego, kim jesteś, a nie z tego, co ta, w to, w co ta osoba wierzy.
Nie, bo... Właśnie.
To jest naprawdę tak proste. I to jest dokładnie to samo, co się dzieje w przypadku w momencie, kiedy o, bo czarownice to są te samotne kobiety, które robią po swojemu i one są i one na pewno nas oczarowują, bo jak to można być tak niepodporządkowany? To jest dokładnie to samo, tylko po prostu przeniesione na dzisiejsze czasy tak naprawdę. Po prostu jest coś, czego nie rozumiesz, jest coś, co, co robi ktoś, czego ty, nie wiem, nie masz odwagi zrobić, albo boisz się zrobić i tak dalej.
Albo gdzieś, gdzieś głęboko jest zakorzeniony w tobie strach przed czymś, bo wynika z poprzedniejszych, z poprzednich prób, które były na przykład nieudane, bo y, czasami nie wszystko udaje się za pierwszym razem, więc y, trzeba...
No tak, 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 tak. No. Rzadko kiedy coś się udaje za pierwszym razem. No chyba że grasz w bilarda i raz trafisz bilę, no dobra.
Dokładnie tak, więc trzeba...
Ale to, ale to jest, to jest łut szczęścia, no to jest jakby...
To jest łut szczęścia, to jest przypadek, nie, nie twoja umiejętność, która powoduje, że kolejnym razem postawisz tą bilę i trafisz za pierwszym razem.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
To jest trening. Więc dokładnie tak samo jest w przypadku każdej jednej dziedziny życia, gdzie próbuje się coś i próbuje się wielokrotnie, żeby osiągnąć w tym coraz większe rezultaty, coraz lepsze rezultaty i jeżeli boimy się odnieść porażkę, to w tym momencie każda pierwsza porażka spowoduje, że ten strach będzie w nas tylko i wyłącznie narastał i nie będziemy się odważać robić nic kolejnego, nowego, w szczególności z rzeczy, które są społecznie y, Uważane za jakieś poza normą, bo, bo ta norma jest, tak jak w tym artykule było pisane, tym, co jest postrzegane jako mierzalne i naukowe.
Mhm. Mhm. No tak.
Czyli y, nawet to, że kobieta czasem zachodzi w ciążę, czasem nie zachodzi w ciążę, jest też poza normą w pewien sposób. Więc jeżeli nie jest w stanie zajść w ciążę, to wszyscy mają takie, o Jezu, to z nią musi być naprawdę coś nie tak, jeżeli ona nie jest w stanie zajść w ciążę.
Tak. Mhm. Tak, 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 tak. I jakby nie, do, nie dość, że jakby dla tej kobiety to jest ciężkie, to jeszcze dodatek społeczeństwo na nią patrzy i ma tak, o, to jest, nie, nie jesteś prawdziwą kobietą, bo w, bo w ciąży nie może być.
Zobacz, w jaki presja społeczna to, to jest całkowicie wyautowana.
W ogóle, what the fuck?
I to, i, i zobacz, na w jakie aspekty życia wchodzi tego rodzaju y, y, ewaluowanie i takie opiniowanie, które może naprawdę złamać niejednokrotnie człowieka.
No. Mhm. No.
I nic dziwnego, że pojawia się w nim strach przed kolejną próbą, więc ten strach w nim powoduje, że, je, że rzeczą, którą może robić, jest atak.
Mhm.
Zresztą o tym rozmawiałyśmy trochę podczas też y, patriarchatu, gdzie, y, gdzie
Mhm. Bo to te tematy się z-, ze sobą mega ściśle łączą.
to wszystko, masz miłość albo strach, dwie, dwie, dwie główne emocje, więc albo coś miłujesz, więc akceptujesz to w takiej formie, w jakiej jest.
No. No.
I to, żadn-, to nie jest żadne religijne pierdolenie w tym momencie, tylko tak jest. Jeżeli coś akceptujemy, miłujemy, kochamy, to w tym momencie akceptujemy to w takim miejscu, w jakim jest, w jakim my jesteśmy w danym miejscu wo-, wobec tego i tak dalej.
Mhm. Tak.
Jeżeli coś się pojawia na zasadzie, że nie chcemy tego zaakceptować, to jednak doszukajmy się może jakiejś, jakiegoś elementu strachu i obawy w sobie przed daną rzeczą.
W sobie. Przede wszystkim w sobie, nie na zewnątrz. To jest, to, to my odbieramy świat, to, to ja odbieram świat, to ja go w jakiś sposób widzę. I jeżeli ja się na niego w jakiś sposób zrzymam, to ten, to, że się zrzymam, jest we mnie. Nawet, nawet zrzymanie się o takie naprawdę bardzo, y, hardkorowe rzeczy, takie jak chociażby, nie wiem, nierówności związane z tym, że jest ubóstwo menstruacyjne, czy że jest seksizm, czy że jest nierówne traktowanie, to też są rzeczy, które przede wszystkim zaczynają się we mnie, ponieważ ja tego doświadczyłam, ja wiem, jak to jest, jak to boli, jakie to jest nieprzyjemne i ja po prostu nie chcę na to patrzeć, bo ja wiem, jakie to jest bolesne. Moja reakcja tak ostra na to wynika z tego, że to jest moje, część mojego doświadczenia i część mojego bólu i część mojego również strachu.
Też pytanie, w jaki sposób ty sobie z tym strachem radzisz, bo jeżeli ty sobie z tym strachem radzisz na zasadzie, że okej, jest ten strach, dobra, widzę cię, mam cię, wiem skąd pochodzisz i może dowiem się czegoś więcej o tej rzeczy, której się boję, albo spróbuję do niej podejść od innej strony, może w towarzystwie z kimś, z kim będzie mi raźniej, albo poczuję się pewniej, bezpieczniej i dowiem się, co to jest, o co w tym chodzi i może przestanę się bać, albo mój strach zostanie potwierdzony i będę po prostu się oddalę i, i nie będę miał z tym więcej nic wspólnego.
Mhm. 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 Mhm.
Okej, takie podejście ja na przykład stosuję i, i póki nie dowiem się czegoś więcej na ten temat, to próbuję No mimo wszystko może to nie jest, to nie jest okej, ale w jakiś tam sposób w sobie trzymać emocje i ewentualnie tylko najbliższemu otoczeniu o nich opowiadać i próbować znaleźć rozwiązanie.
Mhm. Mhm. Znaczy nie trzymać, tylko po prostu jakby
Tak, ale nie, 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 i to jest drugie, druga rzecz, nie wybuchać, nie atakować, nie promieniować moim strachem na wszystkich naokoło, żeby oni tylko poczuli dokładnie to samo, więc mnie utwierdzili w przekonaniu, że ja mam rację.
wybuchać nią. Mhm, mhm. Tak, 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 no.
Że mój strach jest uzasadniony, więc oni też się boją, więc wtedy wszyscy razem pójdziemy napierdalać na tych L G B T na, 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 na pochodzie.
Tak, ale nikt nie z nas, nikt z nas tak naprawdę nie powie, że chodzi o to, że, że się boimy, tylko każdy z nas będzie powiedział, bo ja bronię czegoś, bo tak jest lepiej, bo, bo ja bronię moich wartości, bo ja bronię wzoru rodziny, bo ja bronię swojej wiary, bo ja bronię swojego naukowego podejścia i tak dalej, i tak dalej.
Moich wartości, honoru.
To zawsze jest ja bronię.
Mając nawet czarownice, wiedźmy, ezograżyny, kogokolwiek obecnie, w, kto żyje po swojemu i, i, i został jakoś tam przez społeczeństwo określony, bo łatwo jest przykleić jak pewnego rodzaju plakietkę, łatkę, żeby wiedzieć, jak sklasyfikować tą osobę, więc, <laughs> więc wykazać reakcję.
Kto żyje po swojemu.
Coś, czego się nauczyliśmy, co się sprawdziło, bo było wygodne raz, w tym momencie zapamiętaliśmy, więc jeżeli pojawi się sytuacja, która jest podobna, my zareagu-, zareagujemy tak samo.
Mhm. Mhm.
W tym momencie pojawia się schemat, pojawia się wyucz-, wy-, wyuczony, nie, nawet nie stereotyp, chodzi, chodzi o wyuczony, powtarzalny, yy, powtarzalny przebieg.
Stereotyp. Tak, ale on potem z czasem staje się stereotypem, że ty już nawet nie musisz się mierzyć z daną sytuacją, żeby wiedzieć, jaka ona jest.
No tak, tylko że właśnie żadna sytuacja nigdy nie jest taka sama, więc całą trudnością tego wszystkiego jest to, żeby nie reagować, tylko żeby kreować, czyli żeby, po, żeby zachowywać się podobnie, ale nigdy tak samo, czyli zachowywać się względem danej sytuacji, a nie wobec pamięci o podobnej sytuacji z przeszłości.
Mhm. Mhm. Tak.
Bo może faktycznie spotkały, spot-, spotykamy się z kimś, komu się coś odkleiło w jakiś sposób, kto jest, szale, szalenie mówi i tak dalej, boimy się tej osoby i nie mamy chęci z nią obcować, bo jakieś, jakiś niepokój w nas wywołuje.
Mhm.
Ale ta jedna osoba niech nie, na, nie, niech nie narzuca obrazu na całą resztę potencjalnych osób, które spotkałem w przyszłości, które wywołają w nas yy, skojarzenie i od razu postawimy na nich krzyż, że o nie, to, to ten to jest świr, to ja od niego jak najdalej, bo ten to, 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 to jest nawiedzony.
Mhm. No, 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 on jest, on, ten to jest nawiedzony, bo ja już kiedyś z kimś takim miałem do czynienia. To dalej nie mówi nic o tej osobie, o której mówisz, tylko mówi tak naprawdę o twoim własnym ograniczeniu, tym, że nie weryfikujesz informacji, które się z tobą stykają.
No tak, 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 tak.
No, no, no.
I to się dzieje wobec kobiet, to się dzieje wobec y, feministek, wobec ezograżyn, wobec... Y, to jest naprawdę świetna nazwa. <laughs> Ta cała, ten cały nurt feministyczny, który jakby dawał nam się odważyć coraz głośniej i śmielej mówić, spowodował, że przestałyśmy się nawet obawiać, wręcz wychodzić z tymi rzeczami, które są magiczne dla ludzi. Bo to gdzieś tam było, tylko zawsze to było, bo to wróż ja, ten Maciej, czy coś tam, coś tam, to, to zawsze było niepoważne i nikt na to nie, nie zwracał uwagi, bo babcia kupowała wróżkę, ale to dobra, to babcia, to ona sobie może.
Mhm. Tak. Mhm. No, no, no. No właśnie, to jest ta stara wiedźma, która, Która już troszkę sfikso- sfiksowała, to jest takie ładne powiedzenie.
Yy... Tak, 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 sfiksowała, odleciała już na tej miotle.
No, no. Gdzie, no.
Poprzedni nurt pozwolił odważyć się jeszcze bardziej, żeby robić z tego coś już codziennego. W sensie to, żeby mówić o tym, że się ma rytuał codzienny, tak jak ty na Instagramie, że, że kawa, roller, coś tam, to jest twój rytuał codzienny.
Tak, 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 tak. No. Mhm.
To, że
Jakby już samo słowo rytuał też mo- możesz użyć przeciwko komuś, no jak to rytuał?
właśnie.
Przecież rytuały to mogą być tylko to, że po prostu wyrywasz komuś serce i je zjadasz na śniadanie, a nie, że rytuał to jest po prostu coś takiego, co celebrujesz, na co poświęcasz swój czas, co, co, co robisz uważnie i tak dalej, co jest dla ciebie ważne, co pozwala ci się wprowadzić w, w dzień.
O, magiczne to kula. To też. Uważnie spędzasz, medytujesz.
Zostało w nas gdzieś głęboko zakorzenione, czego nigdy nie podważyliśmy, właśnie to, że rytuał, czarownica, magia, fazy księżyca, cykliczność, natura, to wszystko nam się źle kojarzy, bo tak naprawdę nigdy nie zdefiniowaliśmy tego w swój sposób, tylko opieramy się na tym, czego zostaliśmy nauczeni. I to po prostu jest takie, że <gasps> dlatego to na pewno jest jakieś pojebane.
Tak.
To, to nie jest tak, że nie wiem, ja zamierzam wam mówić tutaj, bo wy musicie myśleć tak samo jak ja. Zupełnie nie, jakby ja myślę tak jak ja, bo, ja, bo to ja sobie jakby ten sposób myślenia sama, że tak powiem, wymyśliłam. <laughs> Więc jakby, no nie?
O kurde, od... jak mogłaś?
No, ale jakby żeby się chociażby zastanowić, czy to, że my coś odrzucamy, jest wynikiem tego, że my zastanowiliśmy się na pewno, że to my to odrzucamy, czy odrzucamy to dlatego, że taki mamy system przekonań, którym wyrośliśmy, dokładnie tak samo jak patriarchat i nigdy tak naprawdę nie zastanowiliśmy się, co ja tak naprawdę o tym myślę.
Właśnie.
Nie co myśli to e, moje wychowanie, tylko co ja na ten temat myślę i dlaczego jestem tak agresywny wobec czegoś, co w zasadzie funkcjonuje obok mnie i w ogóle mi nie szkodzi. Więc to jest jakby pytanie, które...
A wręcz uzupełnia, bo często sięgamy po te informacje, tylko już nawet...
Znaczy, ale nawet nie musi, tylko chodzi o to, że jeżeli żyjesz sobie obok tego i ktoś sobie coś robi, jakieś rytuały,
Ale, no wiesz, ale, jedna, ale jednak tak, no jakby to też nie jest tak, że nie, bo na, jeżeli boli cię brzuch, sięgasz po miętę, a nie zastanawiasz się dlaczego, bo tak powiedziała farmaceutyka, ale farmaceutyka tak powiedziała, bo tak powiedziała któraś z babci, która zbierała miętę w lesie.
no tak, tak, tak.
Jakby wiesz, no to, to są takie, takie drobne pierdoły, sytuacje z życia, które są, to inna sytuacja w tym momencie.
Gdzie my nam... Tak, gdzie mamy jakby, one są już tak automatyczne, że my nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że, że robimy rzeczy, które są o wiele bardziej w zgodzie z zielarską wiedzą niż z wiedzą farmakologiczną. W sensie te rzeczy są też, na pewnym wymiarze są tożsame, natomiast
No jakby to, to jest przykład, tylko jakby jedna rzecz wzbudza w tobie agresję, a po inną sięgasz, bo ta wzbudza agresję szerszej ilości ludzi, a te wykonuje też grupa osób, bo, bo tak funkcjonuje od, od, od lat.
no tak, no.
I nikt tego jeszcze nie zgnębił.
No tak, szałwię można pić, bo jest dobra na gardło, ale jak ją palisz, to już jest dziwne. To ja, ja to, to, nie będę tego oceniać, po prostu to jest dla mnie naprawdę bardzo ciekawe, że, że można w ten sposób, y, spo, sposób na to patrzeć i jeszcze być po prostu dla kogoś niemiłym, dlatego że robi gdzieś tam jakieś swoje rzeczy, bo Nie chodzi o to, żebyśmy wszyscy myśleli tak samo, tylko chodzi o to, żebyśmy się szanowali za to, że, jest, że jesteśmy tacy, jacy jesteśmy i że ktoś może wybierać w sposób zupełnie inny od naszego. Jeżeli to nie krzywdzi mnie bezpośrednio, jeżeli to nie, nie powoduje, że ktoś przychodzi i mówi, że nie wolno szczepić dzieci, bo to jest super szkodliwe i to nie jest to samo wierzenie w cykl natury, nie jest tożsame z tym, że uważasz, że szczepienia powodują autyzm, no bo bez przesady, albo że Ziemia jest płaska i cała kula ziemska o tym wie. <laughs> Więc jakby nie, nie, jakby nie mylmy też pojęć, jeżeli już chcemy faktycznie się na jakiś temat wypowiedzieć i chcemy faktycznie powiedzieć, że coś jest takie, coś jest takie, to przynajmniej wiedzmy, o czym my mówimy. No bo tak...
No, no, no tak, no. Fajnie się o tym gada i tak dalej, tylko teraz znowu, jak możemy co z tym zrobić? Tak, oprócz tego, że zmienić może własne podejście, chociażby zacząć y, zmieniać w sobie jakieś tam szlaki myślowe, no to to może się wydawać niewygodne, bo to jest niewygodne na początku odważyć się i na, na, narazić się w pewien sposób na niewygodę polegającą na tym, że ludzie będą zdziwieni twoją zmianą, albo będą ją oceniać, będą ją komentować, będą ją zauważać.
Mhm. Zawsze będą.
I to jest ta odwaga takiego codziennego superbohatera, superbohaterki do tego, żeby iść za głosem swojej własnej intuicji, swoich własnych przekonań, swoich własnych myśli, a nie podlegać pod tym, co ktoś powie.
Mhm. Mhm.
Po prostu.
Jest miejsce dla nas wszystkich. Nie musimy się wszyscy kochać yy, i bujać ze sobą non-stop, ale tak naprawdę wystarczy, żebyśmy się szanowali, pozwolili innym po prostu na realizowanie się we własnym zakresie i tyle.
I akceptowali różnorodność.
No, dokładnie tak. Więc to możemy robić.
Jestem wiedźmą.
Ja też jestem wiedźmą i czarownicą i w ogóle ja też się tego nie wstydzę.
I nie wstydzę się tego.